Nie ma nudy przy poniedziałku. Witam serdecznie na kanale. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy z gotowymi kuponami na dzisiaj, ale zanim przejdziemy do kuponów, no to kilka e, spraw słowem wstępu. Promocja, konkurs, oczywiście zaproszenie do grup. Słuchajcie, e, dwieście procent od pierwszego depozytu w Betfanie, czyli jeżeli ktoś nie ma konta, promocja skierowana do nowych graczy, można założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, bez problemu go znajdziecie. No i Betfan ma taką promocję powitalną, że możecie wpłacić do stu pięćdziesięciu złotych, a na grę będziecie mieli czterysta pięćdziesiąt, bo jest dwieście procent właśnie od pierwszego depozytu i to jest po prostu zwiększony budżet na grę. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, można sobie kliknąć w ten pierwszy komentarz, w ten link w pierwszym komentarzu pod filmem i tam jest fajnie opisana ta promocja na landing page'u. Serdecznie zapraszam osoby zainteresowane e, takim no zwiększonym jakby budżetem na grę. Pierwszy komentarz pod filmem. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszych grup, na naszego Instagrama, na naszego Discorda, na pozostałe kanały. Wszystkie linki w skarbnicy linków oczywiście w opisie pod tym filmem, bez problemu to znajdziecie. I lecimy jeszcze z konkursem na dzisiaj, zanim do tych trzech kuponów przejdziemy i je sobie obgadamy. E, oczywiście kasa w Betfanie do zgarnięcia. E, tutaj jeżeli są konkursy z Betfana, to dwie dychy do wzięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować ten kanał, na którym oglądasz właśnie film. No łapę zostawić pod tym filmem, tutaj na dole, i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lazio a Fiorentiną. Dopisujecie swój, nie, nie dopisujecie swój nick, tylko dopisujecie swojego maila z Betfana i tak naprawdę tyle. Czasem na YouTubie są problemy z dopisaniem maila, możecie to zrobić w takiej formie, albo po prostu w odpowiedzi swojego komentarza też w tej formie dopisać, no to wtedy to jest jakiś tam sposób na obejście tych blokad mailowych. Także komentarze do waszej dyspozycji, dokładny wynik meczu Lazio-Fiorentina, e-mail z Betfana, żebyśmy wiedzieli, komu freebeta przypisać, jak ktoś wygra, i oczywiście typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie po prostu nie biorą udziału w zabawie. I tak jak mówiłem, mamy kilka gotowych kuponów na dzisiaj, możemy przejść do meritum tego odcinka. Nie ma dzisiaj nudy, bo jak cokolwiek się dzieje, to kupony zawsze, zawsze się znajdą. Mamy w sumie kupony złożone z trzech zdarzeń, czterech i pięciu i zaczniemy sobie schodkowo od tego kuponu złożonego z trzech zdarzeń ze stu pięćdziesięciu złotych. Tutaj pięćset pięćdziesiąt dziewięć może wjechać i tak jak doskonale widzisz, same overki są tutaj grane. Generalnie bardzo dużo overów dzisiaj jest zaproponowanych i zobaczymy, Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lazio z Fiorentiną. No tutaj mamy propozycję na overka e, po prostu dwóch i pół goli, czyli oczywiście ten mecz konkursowy. Co ciekawe, słuchajcie, Fiorentina jest no w lepszej dyspozycji, w lepszej pozycji można powiedzieć na chwilę obecną niż, e, niż Lazio, bo Fiora siedemnaście punktów, Lazio na dziewiątym miejscu dopiero punktów trzynaście, ale to, co nas interesuje, to bilanse bramkowe tych ekip, skoro jest proponowany over. Jeżeli chodzi o Lazio, średnio dwa przecinek sześć gola na mecz, jeżeli chodzi o Fiorę, aż trzy przecinek cztery gola na spotkanie oglądają kibice w ich meczach ligowych po tych dziewięciu rozegranych kolejkach. Nie dziwi, że jest tutaj zaproponowa-, zaproponowany overek goli. No dalej mamy spotkanie w Hiszpanii i to jest mecz e, oczywiście, e, oczywiście też pod overa proponowany tutaj, tak jak doskonale widzisz, Granada z Villarrealem, z Villarrealem, który ma swoje problemy od początku tego sezonu. To jest pojedynek w ogóle piętnastego Villarrealu E, i dziewiętnastej Granady i też, słuchaj, statystycznie sobie polecimy, bo e, tutaj słaba defensywa Granady robi robotę. dwadzieścia pięć straconych goli w dziesięciu meczach, a to między innymi to przekłada się na średnio trzy przecinek pięć gola w ich spotkaniach, także dużo naprawdę pod overka. Jeżeli chodzi o Villarreal, e, który przeplata same remisy ostatnio z porażkami, średnio dwa przecinek osiem gola na spotkanie. Też nie dziwi e, jakby granie tutaj overka dwa i pół goli. Znaczy są bardzo logiczne podstawy, żeby takiego overka dwa i pół goli sobie rzucić. I mamy jeszcze spotkanie Coventry z West Bromwich i tutaj już dopchnięte po prostu, można powiedzieć, dopchnięty overek półtora, żeby jeszcze troszkę ten kurs sobie tutaj wywindować, żeby troszkę go podbić. Jeżeli chodzi o trzynaście do tej pory rozegranych meczów, no to gospodarze siedemnaście goli strzelili, szesnaście stracili, goście dwadzieścia do czternastu bilans goli, więc tutaj wszystko pod overy, no jakby bez dwóch zdań się spina, więc taki trebel stricte pod overki dwa razy dwa i pół i raz overek półtora. Bardzo ciekawy kurs na ten, ten overek w meczu Lazio i Fiorentiny, no to jest naprawdę interesujące. Drugi kupon to już cztery zdarzenia i tutaj słuchajcie, mamy tak, mamy czyste zwycięstwo Atalanty z Empoli na wyjeździe, czyli czyścioszek, po prostu czyste zwycięstwo i jeżeli sobie zerkniecie na tabelę, to też stwierdzicie, że nie jest to raczej najgłupszy pomysł, patrząc na tych dziewięć kolejek do tej pory. Atalanta aktualnie szósta pozycja, Ostatnio były jakieś tam wpadeczki, bo był remis, ale z Juventusem, no to wiadomo, że strata punktów wpisana gdzieś tam w trudy sezonu, była porażka z Lazio e, trzy do dwóch na wyjeździe, więc też gdzieś można to wybaczyć, poza tym zwycięstwa. Empoli natomiast na razie no siedem punktów tylko uzbieranych po dziewięciu kolejkach, to jest miejsce zaraz nad strefą spadkową, po prostu wydaje mi się, że ładowane tutaj pod faworyta. Mamy spotkanie w drugiej lidze holenderskiej, Jong, Jong Utrecht z, z Maastricht tutaj gra i oczywiście, słuchajcie, są to dosyć overowe ekipy, bo znowu jak sobie zerkniemy na bilanse bramkowe, no to wychodzi nam średnia goli Jong Utrechtu dwa przecinek dziewięć gola na spotkanie, do, wiecie, jakby średnia wyciągnięta z dotychczas rozegranych meczów. Jeżeli chodzi o gości, to jest, to jest aż trzy przecinek dwa, więc tutaj znowu mamy mecz, gdzie są te logiczne podstawy i cyferki się zgadzają, są logiczne podstawy, żeby sobie huknąć overka. Mamy po raz drugi mecz Granady i Villarrealu, ale grany pod kartki. Dosyć duży over. I teraz tak, arbitrem tego spotkania jest szanowny pan Javier Iglesias Villanueva, który sędziował pięć spotkań w tym sezonie. Pokazał dwadzieścia dwie karteczki, średnio cztery przecinek cztery kartki na spotkanie. Statystyka sucha oczywiście, ale można wziąć pod uwagę, także zostawiam Wam tutaj informację, czy aż taki, moim zdaniem, wysoki over pięć i pół kartek w tym meczu jest warty gry. Oczywiście są to ekipy, które no nie grają najczyściej. Są to ekipy, które mają swoje problemy w tym sezonie. Granada w strefie spadkowej, Villarreal bije się o utrzymanie nad tą strefą spadkową, więc tutaj faktycznie może być gorąca temperatura. No tutaj mamy propozycję na sześć kartek w tym meczu i minimum jedno trafienie Tromso na wyjeździe z Molde. E, tu jest ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o to spotkanie, bo Tromso jest mocno skazywane tutaj przez bukmacherów na porażkę, a oni są e, aktualnie no siedem punktów nad Molde. Są ekipą aktualnie lepszą. Oczywiście, jak sobie zestawimy na przykład ofensywy, Tromsø w dwudziestu pięciu kolejkach trzydzieści dziewięć strzelonych goli, Molde pięćdziesiąt pięć. Oczywiście Molde gra e, u siebie, może i są faworytem, ale dwa ostatnie spotkania przegrane. Moim zdaniem ta brameczka Tromsø to żeby tak sobie, wiesz, dorzucić, dopchać do jakiegoś ako, do trzech, czterech typów e, po tym kursie jeden pięćdziesiąt dwa, to faktycznie może nie jest najgłupszy pomysł, nie? Tutaj ze stówki pięćset czterdzieści siedem i jest jeszcze jeden, najmocniejszy z tych wszystkich kuponów, bo to jest pięć typów za sto piętnaście złotych, e, dwa tysiące jedenaście może wpaść. I znowu mamy grane overki. Jak są overki? Statystycznie sobie zerkniemy, jak to wygląda w tym sezonie. Znicz z Miedzią. Pierwsza polska liga po jeden dziewięćdziesiąt siedem over dwa i pół goli, a powiem Ci szczerze, że cyferki nie są najgorsze, bo w meczach Znicza średnio dwa przecinek dwadzieścia pięć gola na spotkanie, e, Miedź troszkę lepiej dwa przecinek osiem. Oczywiście to jest poniżej tej średniej, bo tu muszą być trzy gole, żeby to siadło, dlatego też kurs jeden dziewięćdziesiąt siedem. E, dalej mamy, e, są kornerki nawet tutaj na tym kuponie, po jeden pięćdziesiąt dwa minimum pięć rzutów rożnych samej Atalanty, że nabiją z Empoli na wyjeździe. Mamy o, duży over, Bodo Glimt z Lillestrøm i tutaj tak, mamy over, ale trzy i pół goli aż po kursie jeden osiemdziesiąt siedem. Dlaczego? No dlatego, że są to turbo overowe ekipy. Jeżeli chodzi o Bodo, słuchaj, średnio w tym sezonie, bo oni tam są już y, u schyłku sezonu niedługo, trzy przecinek dziewięćdziesiąt sześć gola na mecz. I to wiesz, to nie jest piąta kolejka, nie? To jest na przestrzeni tam dwudziestu kilku meczów. Wow. Jeżeli chodzi o Lillestrøm, trzy przecinek dwa gola na spotkanie. Tutaj oczywiście muszą być cztery, ale spotykają się dwie bardzo overowe ekipy. Ja trzymam za to kciuki. Jest overek dwóch i pół goli w meczu Aarhus i Randersów. To jest oczywiście Dania po kursie dwa zero trzy. E, tutaj faktycznie Aarhus dwa przecinek trzy gola na spotkanie w tym sezonie. Goście równe trzy gole na mecz notują e, do tej pory w tych rozgrywkach. Kurs duży, nie? Tylko oczywiście pytanie, czy to jest czutka, czy to po prostu jest tam gdzieś granie pod fajny kurs. No mam nadzieję, że tutaj mocna czutka, tylko jak mamy, nie wiem, osiem typów na overy, może być trudno, żeby wszystko tutaj siadło, bo jest też over w meczu Boavisty i Sportingu po kursie jeden pięćdziesiąt siedem i tutaj... Oj, ten siądzie. Ten faktycznie siądzie. I tutaj to wygląda najsensowniej chyba z tego kuponu, no bo w meczach Boavisty aż trzy przecinek osiem gola na spotkanie można oglądać w tym sezonie, Sporting to równo, równo trójka. I tutaj właśnie ta trójka jest potrzebna, między innymi, żeby zaksięgować dwa tysiące jedenaście złotych. Na dzisiaj kilka ciekawych propozycji. Jeżeli kogoś coś zainteresowało, można sobie coś skubnąć, ale jeszcze po swojemu przekmincie. Ja serdecznie dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście dziękuję za każdą zostawioną łapę w górę, za każdą subskrypcję. Co więcej, dzisiaj o jedenastej tutaj na tym kanale Jeremi odpala live'a. Właśnie z tych meczów coś będzie powyciągane razem z wami i jeszcze Jeremi ma od siebie kilka tenisowych e, typów. Ja serdecznie dziękuję za obecność, życzę udanego dnia, uśmiechu na twarzy, piona, trzymajcie się, pozdro, nara!